Dzień dobry, witam na moim kanale. Przedstawię, jak zrobić podstawkę obracaną do modeli, do robienia zdjęć, do filmowania w pozycji obrotowej modeli. Ja wykorzystam do tego celu taką lampkę obrotową. Ona rzuca takie światełka kolorowe, obracając się. O, to takie troszeczkę jak światła dyskotekowe. Taka lampka sferyczna. I takie coś mam i do tego celu wykorzystam. Podstawka, która będzie się obracała, to taki talerzyk spod tortu. Okleję to folią samoprzylepną matową, dlatego żeby nie odbijała światła, użyję matowej. Jak należy to wszystko zmontować? Wykręcić tą kopułkę, skrócić sworzeń, który obracał tą kopułkę, no i do, na ten sworzeń przykleić tą podstawę. Właśnie to, no i będzie się obracała. W cały ten układ musiałem wmontować układzik, który będzie zwalniał obroty, ponieważ obroty tej części sferycznej były zbyt duże, talerzyk będzie się obracał zbyt szybko. Po zlutowaniu całość skręcam. Podstawę oklejam folią i brzegi zarabiam dookoła.
Do klejenia używam żywicy dwuskładnikowej, szybko wiążącej. Pomimo że w układ wmontowałem układzik zwalniający, i tak obroty talerzyka są zbyt wolne, ale po odpowiednim dobraniu w robieniu filmu prędkości do obrotów można sobie to poustawiać i w miarę jest fajnie i zdało to moje oczekiwania. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam.